Możesz. Próbujemy. No na razie jest syf na połowie rury. Jest pęknięta. Cała noc zobaczmy. 3 metry stąd.
Mhm.
Leć kawałeczek do przodu. Dobra. Jest zerwana cały kamień, jest pęknięty.
Mhm.
Jak ona, Waldek, idzie w ścianę? Tak? Aha. To spróbujemy od tej rynny.
Tak. O, pod kątem do tej rury.
Nie wiem, zobacz. Waldek, odwróć się. No.
Ona też idzie tak w linii prostej.
Uważaj, będę zwijał.
No dobra, no to tutaj mamy temat. Temat jasny.
Mhm.
No i jak tutaj woda stoi, się dostaje pod budynek i tak,
Tak. Bo nie odbiera. Jakby odpływało, to jeszcze w miarę tam by szło.
tak, to zawsze dużo, dużo mniej by było.
A tutaj nasypało tego piachu. Odpływamy tą rynnę.